W narożniku czerwonym wystąpi Maciej Myszkin, Polska. Maciej Myszkin, Sokółka. Koro Team Bielany, trener Andrzej Mołczanow. 24 lata, 81 kg, 180 cm wzrostu. Ulubiona technika lewy hak. A do specjalnie przygotowanej przez siebie muzyki wyjdzie reprezentant Litwy Vadim Chromycz.
Рвущей силки и всех сухожилий. Но сегодня опять, как вчера, обложили меня, обложили, гонят весело на номера.
Podobny nawet, nie?
И за ели хлопочут двустволки, там охотники прячут
Poznają Państwo legendarnego Wysockiego i Vadim Chromycz.
превратившись в живую мишень, идет охота на волков, идет охота на хищников, матерых щенков, охотники, рвутся работы,
A propos tego, który śpiewa, akurat byliśmy w Moskwie na uniwersjadzie w 73 roku, kiedy byliśmy świadkami pogrzebu właśnie tego barda rosyjskiego, Wysockiego.
Равных играют волками, что не дрогнет рука,
Cała Moskwa była na cmentarzu. Vadim Chromycz, Litwa, Klub Galaktyka, wywodzi się z kickboxingu.
бьют уверен,
100 walk, 75 wygranych, 25 porażek, 15 nokautów, 24 lata, 75,5 kg, 183 cm wzrostu.
нарушить традиции, и нам бедные щенки, волчата, чисту и и флажки, и вот охота на волков, идет охота на серых хищников.
I naprzeciw niego Maciej Myszkin, Kokoro Team Bielany. Narożnik czerwony. Maciej niższy o 3 cm, ale cięższy, 4,5 kg. Równolatkowy, po 24 lata. Niewiarygodne, że w rekordzie ma podane 100 walk Vadim, ale wyłącznie w kickboxingie.
Pierwsza runda.
Не махай, не махай, братан.
Trzy rundy po 3 minuty.
Посмотри, что он может. Джебиком проверь его. Видишь, лезет.
Luźno, Maciek, luźno!
Джебик, Вадимка, джебик, проверяй. Вот так, красавец. Шел, красавец. Двигайся, двигайся с ним, видишь, на тебя давит. Вот так, молодец.
Bok, bok!
Вот так, красавец, братан. Вот так, хорошо.
Luźno, Maciek, i rękoma!
Не давай ему вот так. Осторожно, братан.
Pracuj, Maciek, cały czas!
Не заводись, братишка, не заводись. Расслаблен чуть-чуть. Джебик ему проверяй. Джебик втыкай, втыкай.
Półtorej minuty za nami.
Вот так. Поглаживай его джебиком иногда, поглаживай, подготавливай.
Kiwnij, kiwnij, Maciek!
Вот так, братишка, вот так, вот так, вот так, красавец. Не заводись, вот хорошо.
Plecy, noga, Maciek!
Не заводись, не заводись, не заводись. Вот красавец. Вот хорош. Ручки подними, братан.
Dawaj, dawaj, dawaj!
Сейчас он полетит на тебя. Он сейчас полетит на тебя.
2-1, identyczne wyliczenia jak w boksie.
А, джебик ему, опа.
Do 8 zawodnik pierwszej minuty, jeżeli wyliczamy to 10.
У него раздвинуты руки, братан. Джеб ему туда суй, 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 суй ему джеб туда.
Walka zakończona.
Вот так, вот так.
Koniec pierwszej rundy. Maciej Myszkin, wicemistrz Polski w kickboxingu tegoroczny.
Myszkin jest studentem Akademii Wychowania Fizycznego w Warszawie.
Zacznij, Maciej, zacznij!
Вот так, красавец. Вот туда джебом и суй. Не махай, не махай пока. Не ведись, не ведись, не ведись, не ведись, не ведись пока.
Góra tą rękoma, to tak jest dystansie. Dobrze, Maciek. Nie czekaj, Maciek, nie czekaj!
Вот так, красавец.
Nogą skocz, raz!
Tak!
Стоп, стоп, стоп.
Dawaj, Maciek, nie czekaj!
Ręce, Maciek,
Вот так, красавец. Стой, держи свою дистанцию, братан, держи. Вот, ой, хорош.
Sam popracuj, pracuj sam.
Dawaj, Maciek, ty teraz!
Вот отсюда уже джеб долетит, Vadim.
Nie czekaj się na cios, skupij się, Maciek!
Не-не-не, такие не делай.
Ręce, noga! Lewy kick po wątróbkie.
Akcja, Maciek, go!
Zaczynaj akcję.
Давай, давай, давай. Чуть-чуть давай, вот темпика, темпика ему.
Tak, tak, go! Dawaj, dawaj, jeszcze!
Вот, хорош, ой, хорош.
Tak jest. Dawaj, Maciek, noga!
Сам, сам Спокойненько, братишка, спокойненько.
Lewy, lewy! Stop! Tak. Narożnik. Nie trzymaj się, nie trzymaj się na linię. Maciek. Nie trzymaj. Na linię, nie stój na linię. Maciek, Maciek.
Maciek zajechany jest, dawaj, dawaj! Zajechany jest!
Dobra, Maciek!
Dawaj, dawaj!
Ваня, джеб уже есть.
Dawaj to samo!
Dawaj, Maciek, zajechany!
Sam, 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 sam!
Tak!
Братишка, с коленом.
Maciek, low kickiem skocz!
Он бьет руками, хватай его за голову и коленом бей.
Sam, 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 sam! Tak jest!
Dawaj, Maciek!
Rękoma, Maciek, low kickiem kontróweczkę.
Вот, хорош.
Nie czekaj,
Раскидывай, раскидывай, вот так.
Tak! Ręce! Bij Maciej, bij!
Dawaj Maciej!
Dawaj, dawaj Maciej!
Sędzia! Mentor! Maciek, nie daj mu przewagi!
Zawodnik, zawodnik, krok do przodu. Nie tyramy, ty.
Przerwa techniczna. Kontuzja sprzętu bardzo ważnego w tej walce. Za chwilę będzie rezerwowy, bo nie da się chyba tego naprawić.
Lewą nogę pod nogę. Prawo.
Konsultacja z sędzią głównym.
Я здесь переодевать не буду, мне надо лучше.
Mamy zawodnik, który chciał na ochotnika walczyć. Sędziowie na to nie pozwalają, gdyż tutaj, jak Państwo widzą, ciosy nie są głaskaniem. Atakowany jest cały organizm, niezbędne są zabezpieczenia. Przypomnę, że trenerem Macieja Myszkina jest legendarny, najbardziej utytułowany na świecie zawodnik Muay Thai, ale nie tylko. Aż 9 tytułów mistrza świata ma na swoim koncie Andrzej Mołczanow. Mołczanow, przypomnę, 105 walk amatorskich, 45 zawodowych, mistrz Europy w roku 2000. Wygrał 5 międzynarodowych walk Grand Prix Muay Thai, 5 MMA. Przerwa techniczna dozwolona, ponieważ jest to pojedynek towarzyski, w związku z tym no, nieczęsto zdarzają się tego rodzaju sytuacje. Zatem parę słów jeszcze o tym, dzięki któremu na Bielanach Muay Thai jest na tak wysokim poziomie. Zawodnicy BKK już zdobywają tytuły w Mistrzostwach Polski. I witamy Macieja Myszkina, a w naszej hali pojawiła się kolejna legenda sportu walki, Piotrowski, witamy serdecznie.
Dawaj, ręce, ręce, Maciej!
Цепанул, цепанул, цепанул.
Koniec drugiej, przedłużonej rundy. Bardzo dobra postawa Myszkina. Walczy z groźnym Vadimem Chromyczem z Litwy. Chromycz pochodzi z Kłajpedy. Przypomnę, ma na swym koncie 100 walk w kickboxingu. A to jest ponadprogramowa towarzysząca meczowi Polska-Białoruś w Muay Thai. Walka w K-1 między Polakiem Maciejem Myszkinem a Litwinem Vadimem Chromyczem. KOKORO Cup. Kokoro to serce. Kokoro w dowolnym tłumaczeniu siła serca. KOKORO Cup to siła walki. Starcie trzecie.
Dawaj, dawaj, ręce, ręce! Dawaj, dawaj, trzeci!
Rozstrzygające starcie. Prosimy Państwa o aktywny udział. Nagradzanie udanych akcji obu zawodników.
Vadim, уже делай что-то, делай что-то, последний раз.
Dawaj, Maciej, nie czekaj! Dawaj, dawaj! Luźno, Maciek, luźno! Tak!
Сейчас, братишка, попробуй сам его подавить.
Bij, bij!
Вот так, видишь,
Ręce, nie czekaj, nie czekaj! Dawaj, Maciej, ty, ty! Nie czekaj!
Живик, Vadim, Живик, не заставь.
Prawy! Dawaj, Maciej!
Siedzisz na nim, dawaj, boksuj, boksuj! Dawaj! Jeszcze, jeszcze! Tak!
Подожми его, подожми.
Dawaj, Maciek, ty, tak!
Вот так. Не стой как мишень. Не стой как мишень, братан, работай, что-нибудь руками делай.
Ręce! Dawaj, dawaj!
Nie wafluj się z nim, dawaj!
Dawaj, dziada! Dawaj, Maciek, dawaj, nie czekaj! Ręce, ręce! Dawaj, Maciek, nie czekaj!
Minuta do końca.
Minuta, Maciek!
Ręce, ręce!
Minuta, dawaj na ręce! Minuta czasu! Nie bój się!
Dawaj!
Давай, джебик, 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 братан, не стой, не стой как мишень. Вот так, вот так.
Maciek, nie czekaj!
Вот так.
Rękoma, Maciek, zaczyna! No bij się na ręce!
Dawaj, dawaj!
Dawaj, low kickiem go! Jeszcze, Maciek! Dawaj, końcówka! Końcówka!
Dawaj, Maciek, końcówka! Dawaj teraz!
Końcówka, Maciek, pół minuty!
Vadim, сейчас вот ногой в голову, ногой в голову, левой.
Mocno!
Не-не-не, далеко, уже далеко.
Bij!
Руки поднял, что за
Koniec pasjonującej walki. Maciej Myszkin, Vadim Chromycz, Litwa. Jaki będzie werdykt sędziów? Punktacja, przypominam, albo 10 do 10 w rundzie, albo 10-9, maksymalnie 10-8. Chyba że walka kończy się nokautem. Sędziowie Zapałowski, Saganek, Różalski, Czerkasin.
Сюда встань.
W ringu sędziował Dariusz Matusik. Karty punktowe już mamy. Jednogłośnie walkę wygrywa Maciej Myszkin! A nagrodę Zawodnikom wręcza prezes Polskiego Związku Kickboxingu, pan Andrzej Palacz. I dla formalności punktacja sędziów 30-27, 30-27 i 30-26. Prezes Andrzej Palacz, jeden z tych prezesów, który tę dyscyplinę kickboxingu hołubił.